Siedzę sobie spokojnie na kanapie, scrolluję Insta i myślę: dobra, dziś wypłata, to chyba czas sprawdzić, ile tam zostało. W końcu w tym miesiącu miałam być taka ogarnięta z kasą. Otwieram apkę bankową, patrzę na saldo i czuję, jak mi się robi słabo. Serio wydałam tyle na jedzenie z dowozem? Przecież miałam gotować w domu i brać lunch do pracy. Zaczynam scrollować historię transakcji. Glovo, Glovo, Glovo. O matko, serio zamawiałam azjatyckie co drugi dzień? I te wszystkie małe zamówienia po 40 zł ze Shopee. No i jeszcze ta wyprzedaż na Sheinie. Miało być tylko jedno zamówienie, a wyszły trzy. Ale te kropy były takie ładne, no i przecież była darmowa dostawa. Otwieram Excela z planowanym budżetem na mieszkanie. Patrzę na kwotę, którą miałam odłożyć. Potem na stan konta. I znowu na Excela. No tego się nie da oglądać. Dobra, to od przyszłego miesiąca na pewno się ogarnę. Może założę osobne konto na oszczędności? W sumie jest promotion na KFC. Może zamówię na pocieszenie.